Nasze dzisiejsze rozważania mają nas zaprowadzić do miejsca, w którym powinniśmy zadać sobie pytanie: czy jestem człowiekiem fałszu? Może wydawać się komuś, że to zupełnie nie na miejscu, bo jakże to człowiek wierzący, jakże to człowiek będący w Kościele w ogóle może rozważać taką możliwość. Ale jednak Słowo Boże mówi nam bardzo dużo na ten temat. Muszę przyznać, że sam byłem zaskoczony, jak dużo. Wybrałem parę fragmentów Słowa Bożego, abyśmy mogli je wspólnie przeczytać, zastanowić się nad nimi i wyciągnąć wnioski. Po pierwsze w odniesieniu do swojego życia, a po drugie w odniesieniu do ludzi, którzy w ten czy w inny sposób biorą udział w życiu Kościoła. Pierwszy fragment pochodzi z Ewangelii Mateusza, z rozdziału 24, werset 5, może 4 i 5 przeczytamy. A Jezus odpowiadając, rzekł im: baczcie, żeby was ktoś nie zwiódł. Albowiem wielu przyjdzie w imieniu moim, mówiąc, jam jest Chrystus, i wielu zwiodą. Otóż Słowo Boże mówi nam, że przyjdzie czas, kiedy w Kościele pojawią się ludzie, których Biblia nazywa fałszywymi Chrystusami, fałszywymi Mesjaszami. Przecież oni nie przyjdą z zewnątrz. Nikt nie przyjdzie niewierzący do Kościoła i nie powie, ja jestem Mesjasz, bo to nieprawda. Nikt by mu nie uwierzył. Tacy ludzie muszą się pojawić wewnątrz Kościoła. I jeśli, podkreślam, jeśli żyjemy w czasach, które naprawdę już są schyłkowe, to ci fałszywi Mesjasze już są w Kościele, a niektórzy, i co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości, już objawili swoje prawdziwe oblicze. To, co czasami możemy oglądać, czy to w internecie, czy to nawet na własne oczy, wystarcza, aby wystawić cenzurkę i powiedzieć o takim człowieku, to fałszywy Mesjasz. Ale Biblia mówi, że nie tylko fałszywi Mesjasze będą się pojawiali w Kościele. Otóż kiedy otworzymy sobie drugi list do Koryntian i 11. werset tego drugiego listu, to w 13, 11 rozdział, przepraszam, to w 13 wersecie znajdziemy taki oto ustęp.
Tacy bowiem są fałszywymi apostołami, pracownikami zdradliwymi, którzy tylko przybierają postać apostołów Chrystusowych. Przyznajmy, że to bardzo mocne stwierdzenie. Fałszywi apostołowie. Wiemy, że apostoł to jeden z urzędów, które zostały powołane do funkcjonowania przez samego Ducha Świętego. W tych pięciu urzędach Kościoła właśnie urząd apostoła jest tym pierwszym z urzędów. Apostoł Paweł, pisząc do Koryntian, powiada, że to będą bardzo dziwni ludzie, bardzo niebezpieczni. Ich fałsz będzie oznaczał, że są zdradliwi i jedynie przybierają postać apostołów Chrystusowych, a więc pozornie będą wyglądali na ludzi, którzy rzeczywiście służą Chrystusowi. Ale tak naprawdę będą ludźmi, którzy będą wilkami w owczej skórze. 26 werset tego samego rozdziału mówi nam, jest to długi werset i samą końcówkę przeczytamy, w niebezpieczeństwach między fałszywymi braćmi. To już mamy potężny problem, bo to już nie tylko fałszywy Mesjasz, nie tylko fałszywy apostoł, ale powiedzielibyśmy zwykły brat. Może się okazać kimś absolutnie fałszywym. Fałszywym. Przyznajmy, że to zaczyna boleć. To zaczyna być bardzo smutne. No cóż, idźmy dalej. Pierwszy list Jana, rozdział 4 i werset 1. Rozdział 4 i werset 1. Czytamy. Umiłowani, nie każdemu duchowi wierzcie, lecz badajcie duchy, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków wyszło na ten świat. Przypomnijmy, Biblia ostrzega nas przed fałszywymi mesjaszami, fałszywymi apostołami, fałszywymi braćmi, a teraz mówi o fałszywych prorokach, fałszywi prorocy. Prorok to też jeden z pięciu urzędów Kościoła. Popatrzcie, gdzie diabeł uderza. Gdzie diabeł tak naprawdę uderza? On uderza w fundamenty Kościoła tak naprawdę. Bo przecież te pięć urzędów Kościoła to ludzie, którzy biorą na siebie odpowiedzialność za słowo, które jest w Kościele, za służbę, która jest głoszona. A zaraz zorientujemy się, że jeszcze jeden z urzędów Kościoła, to jest drugi list Piotra 2:1, gdzie czytamy o fałszywych nauczycielach. A więc trzeci z urzędów Kościoła jest przedstawiony jako ten, który może być zarażony fałszem, może być zniszczony przez demoniczne, diabelskie działanie. Kochani, wyobraźcie sobie Kościół, w którym mamy fałszywych apostołów, fałszywych nauczycieli, fałszywych proroków, fałszywych mesjaszy, a w wyniku funkcjonowania takich ludzi muszą się pojawić fałszywi bracia. Przecież to jest istny koszmar. Taki Kościół jest koszmarem. Niestety żyjemy w czasach, gdzie właśnie takich kościołów jest coraz więcej. Kościoły, które można powiedzieć, że wręcz propagują bezmyślną już ekumenię. Kościoły, które nie mają żadnego problemu z tym, aby udzielać rozwodów i kolejnych ślubów. Kościoły, które propagują niemoralność, a przynajmniej przymykają oczy na niemoralność. Przecież ich jest coraz więcej. Ich jest coraz więcej. I teraz zadajmy sobie pytanie, w jaki sposób ci fałszywi ludzie są w stanie kupić sobie, można powiedzieć, przychylność ludzi wierzących. I w drugim liście do Koryntian, w 4 rozdziale, przeczytamy werset 2. Lecz wyrzekliśmy się tego, co ludzie wstydliwie ukrywają. I nie postępujemy przebiegle, ani nie fałszujemy Słowa Bożego, ale przez składanie dowodu prawdy polecamy siebie samych sumieniu wszystkich ludzi przed Bogiem. Jest jeden, tylko jeden sposób na to, żeby wszystkie te urzędy, o których mówiliśmy, a nawet sami bracia, mogli zarazić się fałszem. To jest fałszywa Ewangelia, fałszywe Słowo Boże. Parę dni temu miałem prawdziwą przyjemność głosić na temat Jezusa Chrystusa, który powoływał się na autorytet Starego Przymierza.
I oto okazało się, że bardzo wielu chrześcijan, i słuchajcie uważnie, że bardzo wielu chrześcijan poczuło się urażonych, dlatego, że uznali, iż Pan Jezus Chrystus, to tylko kilka przykładów, tylko dlatego powoływał się na Słowo Boże Starego Przymierza, ponieważ nie był świadomy wielu, słuchajcie, ja wiem co mówię, nie był świadomy wielu dowodów, które dzisiaj istnieją, a które mówią, że Słowo Boże nie było prawdziwe. Pan Jezus nie był człowiekiem doinformowanym. Tak, kochani, tak ludzie to tłumaczą. Nie był doinformowany. Jeżeli ktoś głosi takie bzdury, jeżeli ktoś w tak ordynarny sposób przekręca Słowo Boże, to jaka to jest Ewangelia? Ona może być tylko fałszywa. A jaki przyniesie owoc fałszywa Ewangelia w sercach ludzi, którzy słuchają fałszywej Ewangelii? No przyniesie owoc zgniły, zepsuty. Zniszczy człowieka, zniszczy urząd, który ten człowiek sprawuje, zniszczy służbę tego człowieka i zniszczy ludzi, którzy są poddani tej służbie. To jest obrzydliwe i za wszelką cenę należy ludzi, którzy głoszą fałszywą Ewangelię, odsuwać od jakiejkolwiek służby i od jakiegokolwiek wpływu na Kościół, bo inaczej, zobaczmy, co się stanie inaczej. List do Rzymian o tym mówi bardzo pięknie. W pierwszym rozdziale, w wersecie 25. Ponieważ zamienili Boga prawdziwego, uwaga, na fałszywego i oddawali cześć i służyli stworzeniu zamiast Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. Tak, jeżeli głosisz fałszywą Ewangelię, to zamieniasz prawdziwego Boga na fałszywego Boga. I ludzie mogą używać imienia Jezus. Mogą mówić Bóg, ale oni nie będą wierzyli w Boga Biblii i nie będą wierzyli w Jezusa Chrystusa, który jest Synem Bożym, o którym mówi Słowo Boże, czyli Biblia. Czy nie przypomina nam to może czasami tej historii, kiedy ludzie przychodzili do Jezusa i mówili, robiliśmy to czy tamto w Twoim imieniu, a Jezus powiedział, ale ja was nie znam? Jak się dobrze przyjrzeć tej historii, to ona wcale nie mówi o tym, że ci ludzie rzeczywiście dokonywali tych dzieł, tylko że wykonywali to. A jaki był skutek tego, my nie wiemy. Dlaczego zakładamy z góry, że jak oni mówią, że wyganiali demony, to je naprawdę wygonili? Przecież są w Biblii przykłady ludzi, którzy to robili, ale nie udało się.
Być może dlatego właśnie Jezus mówi, ja was nie znam, bo prawdopodobnie ci ludzie służyli po prostu innemu Jezusowi. Służyli fałszywemu Bogu. I nic nie mają wspólnego, i nic nie mieli wspólnego ani z Chrystusem, ani z prawdziwym Bogiem, Bogiem Biblii. Jeżeli dopuścimy do tego, żeby Ewangelia była fałszowana, jeżeli odejdziemy od Słowa Bożego do nowoczesnych interpretacji, no to niestety mamy głoszoną fałszywą Ewangelię. A jeśli jest głoszona fałszywa Ewangelia, musimy wyciągać fałszywe wnioski. To proste, nie da się inaczej. A jeśli wyciągamy fałszywe wnioski, to jesteśmy upadłym ludem. Żyjemy w grzechu, bo nie wierzymy Słowu Bożemu, ale wierzymy własnym wyobrażeniom. Co dzieje się wtedy z ludźmi, którzy pozostają, można powiedzieć, wierni Słowu Bożemu? No przeczytajmy na wszystkie te pytania, które stawiam, Biblia odpowiada. I nie dlatego je stawiam, bo znajduję odpowiedzi, ale dlatego, że logicznie zadając pytania w tych konkretnych kwestiach, które poruszamy dzisiaj, no niestety Biblia mówi nam wyraźnie, co się będzie działo. Zawsze będą ludzie wierni Bogu. Biblia mówi, że zawsze tacy będą. Ale co się z nimi będzie działo wtedy, kiedy oni powiedzą, nie, przecież to wszystko jest fałsz. Przecież tak nie może być. Przecież wy kłamiecie, wy oszukujecie. No to zobaczcie, w szóstym rozdziale Dzieł Apostolskich, wersety 10 do 13. Lecz nie mogli sprostać mądrości i duchowi, z którego natchnienia przemawiał. Mowa jest o Szczepanie. Wtedy podstawili mężów, uwaga, podstawili mężów, którzy utrzymywali. Słyszeliśmy, jak mówił bluźniercze słowa przeciwko Mojżeszowi i Bogu. Tak podburzyli lud oraz starszych i uczonych w piśmie, a powstawszy porwali go i przywiedli przed Radę Najwyższą. Postawili też fałszywych świadków, którzy mówili, ten człowiek nie przestaje mówić bluźnierstw przeciwko temu miejscu świętemu i zakonowi. Zobaczcie, jak konsekwentny jest diabeł w fałszowaniu wszystkiego. Jak już okazało się, że na swoją stronę udało mu się przyprowadzić, wymieńmy, braci, apostołów, nauczycieli, proroków, a nawet Mesjaszy, A udało mu się to poprzez zafałszowanie Słowa Bożego, które było jako fałszywe głoszone, a nie było przecież Słowem Boga. Ludzie uwierzyli w fałszywego Boga wtedy, no i został pewien kłopot, jeden kłopot. Zostali ludzie, którzy powiedzieli nie. To co zrobił diabeł? Fałszywie ich oskarżył. Mało tego, on do tego użył ludzi religijnych. Ludzi, którzy powołali się na słowo. Zobaczcie, co ci ludzie zrobili. Podstawili mężów. Czyli świadomie, świadomie chcieli Szczepanowi udowodnić kłamstwo. Jeśli stoisz po stronie diabła, to pierwszą rzeczą, jaką zauważysz ty, jeśli Bóg ci pozwoli, a na pewno zauważą ludzie wokół ciebie, to to, że kłamiesz. Kłamiesz, kłamiesz, żyjesz w kłamstwie, jesteś fałszywy do szpiku kości. I wtedy nie masz żadnych oporów, żeby tym kłamstwem operować zawsze i wszędzie. Jeżeli znajdziesz człowieka, znajdziesz ludzi, którzy staną ci na drodze do realizacji twoich celów, to będziesz ich fałszywie oskarżał. I będziesz w fałszywy sposób formułował wobec tych ludzi oskarżenia. Będziesz wymyślał te oskarżenia albo je tak interpretował, żeby ludzi, którzy stoją ci na drodze, zniszczyć. Tak było ze Szczepanem i rzeczywiście Szczepan został zamordowany. Ale cóż Szczepan? Czy Sanhedryn postąpił lepiej z Jezusem? Przecież też tam jest napisane w tych fragmentach, które opisują tą sytuację, że oni podstawili fałszywych świadków. I ci świadkowie nawet wzajemnie wykluczali się w swoich zeznaniach, no bo jak kłamiesz, no to wcześniej czy później kłamstwo i tak wypłynie. Ale co zrobili ci ludzie wtedy? Ci ludzie i tak zdecydowali o śmierci Jezusa. Dlaczego? Bo to byli fałszywi nauczyciele. Bo to byli fałszywi nauczyciele, nie byli prawdziwymi nauczycielami Słowa Bożego. I ich celem nie było nauczanie ludzi, ale było głoszenie fałszywej Ewangelii, w tym czasie fałszywego Słowa Bożego. Przerażające jest to, że Jezus im o tym mówił. Nawet kiedy szedł na stracenie, to mówił wyraźnie: nie płaczcie nade mną, nad sobą płaczcie, nad waszymi synami płaczcie. 40 lat później Izrael przeżył straszliwą rzeź. Źródła historyczne podają, że ponad milion Żydów zostało wymordowanych.
Ale to była konsekwencja tego, że stali po stronie fałszu, stali po stronie kłamstwa. Czy Jezus ich znienawidził z tego powodu? Nie. Jezus w miłości pozwolił ponieść im konsekwencje, bo jak inaczej nauczysz człowieka porządku? Jak inaczej mu wykażesz, że myli się, że gubi się w życiu? Tylko pozwalając mu ponosić konsekwencje. Ale każdy, kto wzywa imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Tak mówi Słowo Boże. Tak mówi Słowo Boże i tego się trzeba trzymać. A więc pytanie, czy jesteś fałszywym człowiekiem, czy jesteś człowiekiem prawdy? Jeśli jesteś człowiekiem prawdy, zawsze staniesz po stronie Słowa Bożego, zawsze staniesz po stronie Chrystusa, zawsze staniesz po stronie prawdy. Jeśli jesteś fałszywym człowiekiem, stajesz po stronie kłamstwa, służysz kłamstwu, słuchasz kłamstwa, żyjesz kłamstwem, a to kłamstwo cię zabije. I wcale nie jest to zemsta, ale konsekwencja twoich własnych wyborów. Amen.